Rytuał liczenia. Zaburzenia obsesyjno-kompulsywne albo po prostu nerwica natręctw. Cierpię na to schorzenie od dziecka. Wielu z was pewnie kojarzy, z czym to się wiąże. Nawet zdrowym ludziom zdarza się mieć swoje małe dziwactwa i głupawe zwyczaje. W moim przypadku jest to o wiele bardziej frustrujące. Odkąd byłem małym dzieckiem, miewałem napady złości czy histerii z powodów równie nieistotnych, jak i absurdalnych. Tłuste ręce, tłusta twarz, książki leżące w nierównych stosach, figurki żołnierzyków nieustawione w równych rzędach, a także kredki o nierównych długościach, pluszowe misie o zbyt wielkich bądź zbyt małych głowach. Ten brak symetrii i porządku doprowadzał mnie do furii. W końcu rodzice zaprowadzili mnie do psychologa i od tamtego czasu zacząłem wymyślać sobie coraz to nowsze kompulsje. Mycie twarzy i rąk w regularnych odstępach. Dwukrotnie w ciągu godziny. Żołnierzyki stojące po pięciu w równym szeregu, oddalone od siebie o równe 3 centymetry. Książki ustawione maksymalnie po 6 w kolumnie. Gdy byłem starszy i czytałem różne powieści, zawsze musiałem przeczytać równe 50 stron. Ni mniej, ni więcej. W przeciwnym wypadku czułem się źle. Byłem często rozkojarzony, bo w głowie tkwiła mi myśl, że coś nie jest ustawione idealnie, symetrycznie, że czegoś, czegokolwiek jest za dużo albo za mało, albo że nie jest to liczba parzysta. Z biegiem czasu zacząłem się do tego przyzwyczajać. Kompulsje się zmieniały w zależności od środowiska, w jakim żyłem. Od jakichś 3 lat zacząłem szyć ubrania. Może to niecodzienne zajęcie jak dla faceta, ale szycie pozwoliło mi nabrać nieco dystansu do mojego skrajnego uwielbienia perfekcji. Pracuję w domu, w mieszkaniu, w którym żyję sam. 3 razy w ciągu dnia. Rano, równo w południe i tuż przed snem mam rytuał liczenia. Stojąc pośrodku dużego salonu, liczę głośno każdy przedmiot. 2 okna, 3 klamki, 2 parapety, 3 kubki po kawie. Każdy z jedną łyżeczką w środku. 4 równe stosiki tkanin, 10 szpulek nici ułożonych w krąg, 2 maszyny do szycia, 3 pudełka z guzikami, 1 zegar, 1 fotel, 2 krzesła, 1 sofa, 1 stary telewizor, jedno biurko, jeden mały stoliczek, na którym leżą 2 książki, 2 lustra, jedna lampa i na koniec 2 manekiny. Jeszcze nigdy się nie pomyliłem. Dzięki staraniom moim i lekarza rytuał liczenia stał się moją jedyną kompulsją.
Dzisiejszy dzień był naprawdę ciężki. Masa zamówień, ubrania do naprawy i uszycia piętrzyły się w stosach. Niewiele brakowało, a zapomniałbym o południowym rytuale liczenia. W końcu jednak uporałem się ze wszystkim. Po skończonej pracy równo o 20 stanąłem pośrodku pokoju i rozpocząłem ostatnie, trzecie liczenie. Dwa okna, trzy klamki, dwa parapety, trzy kubki po kawie, każdy z jedną łyżeczką w środku. Cztery równe stosiki tkanin, 10 szpulek nici ułożonych w krąg, dwie maszyny do szycia, trzy pudełka z guzikami, jeden zegar, jeden fotel, dwa krzesła, jedna sofa, jeden stary telewizor, jedno biurko, jeden mały stoliczek, na którym leżą dwie książki, dwa lustra, jedna lampa i na koniec trzy manekiny. Chyba wszystko się zgadza. Wyczerpany, ale zadowolony ruszyłem prosto do sypialni. Chociaż czułem się jakoś nieswojo. Autor Puck Norris. Czytał Quadrotes.